Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Dziś postanowiłem, że pokażę wam fajnego easter egga z gry Dying Light. A ciekawostki easter eggi z G T A pięć cieszyły się na moim kanale dosyć dużą popularnością, więc stwierdziłem, że zrobimy sobie taką króciutką serię właśnie też z ciekawostkami z gry Dying Light. Pierwszą ciekawostką będzie nawiązanie do świata Mario i powiem wam szczerze, że to jest jeden z najlepszych easter eggów, jakie kiedykolwiek w grach widziałem. Aby e, zobaczyć tego easter egga samemu, musielibyście mieć odblokowane stare miasto. Dokładnie tutaj jest e, ten komin, który jest chyba najważniejszą rzeczą związaną z tym easter eggiem, ponieważ a, przez niego możemy się dostać na specjalny tutaj mm, stworzony level, który to właśnie będzie nawiązaniem do świata Mario. E, Stare miasto odblokujecie, no musicie troszeczkę tych misji przejść, żeby to stare miasto odblokować, tak więc e, będzie też fajna nagroda za wykonanie tam kilkunastu e, misji. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj już specjalnie zaplanowany przez twórców e, level, który jest e, no, w całości nawiązaniem do świata Mario. Tutaj chyba każdy aspekt tej gry jest jakimś nawiązaniem właśnie do świata Mario. Te, tutaj te rury, mamy też grzybka, zombiak grzybek, na którego jak naskoczymy z góry, to zabijemy go. Możemy wtedy coś od niego zabrać, jeśli ma w swoim posiadaniu. Możemy też, jeśli mamy odblokowane specjalne umiejętności, okryć się tutaj, okryć się krwią, aby reszta nas nie zauważyła. Jest też tutaj taki jeden zombiak, który nie za bardzo pasuje do całego tutaj tego świata. Gdzieś tam zaraz chwilkę powinien się pojawić, właśnie biegnie. To jest ten zombiak, który wybucha. Cała reszta zombiaków to są zombiacy miniaturowi, no udający grzybki. Ta muzyka retro też tutaj też fajny klimat nadaje. Kiedy to nie prze-, jeśli przykładowo wpadniemy do tej tutaj krwistej <laughs> rzeki, no to będziemy ten level zaczynali od początku, tak więc po prostu e, możemy tutaj w nieskończoność próbować przejść ten cały level. On nie jest trudny do pokonania, powiedziałbym, że jest banalny. Możemy też, nie mamy broni tutaj, powiem wam, jak gramy na tym levelu, nie ma w ogóle broni, tak więc możemy tylko się posługiwać e, skakaniem oraz możemy też mm, tylko po prostu uciekać przed nimi, wspinając się właśnie na te bloki drewniane. Też na samym końcu mamy flagę charakterystyczną z Mario, która powinna nam się tutaj kojarzyć ze światem Mario. Wskakujemy i po dostajemy właśnie po już tutaj zjeździe dostajemy daną ilość punktów. W tym przypadku były to punkty w ilości trzech tysięcy dwustu pięćdziesięciu, więc jak widzicie, jest to naprawdę niesamowity easter egg. Fajnie, że Techland wpadł na taki pomysł. Jeszcze, jest jeszcze nawiązanie do innej gry właśnie w tej grze, ale to pokażę wam w osobnym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, no i czekajcie na kolejne materiały z tejże gry. Cześć!